Prezentacja kolejnej wołowiny w ofercie Auto Import Nieporęt. Tym razem V siedemdziesiąt drugiej generacji poliftowa, dwa tysiące piąty rok. D pięć o dziwo jak na naszą ofertę, ale stara D pięć, sto sześćdziesiąt trzy konie bez D P F-a. Auto kupione w, w, od pierwszego właściciela z Niemiec, dlatego na to auto się skusiliśmy. Możecie sobie zobaczyć po lampach. Lampy praktycznie jak nowe w tym modelu, naprawdę lampy wy-, potrafią wyglądać bardzo źle. Samochód ma niewielki przebieg jak na diesla z Niemiec, bo ma zaledwie dwieście osiem tysięcy przebiegu. E, jest to bardzo ciekawa wersja, bo jest to wersja A W D, czyli z napędem cztery na cztery. Oczywiście napęd sprawdzony, w pełni sprawny. V siedemdziesiąt o dziwo jak na naszą ofertę jest w automacie, ale mówię, kupiliśmy ten samochód ze względu na historię, tak? Samochód jest od pierwszego właściciela w nienagannym stanie. D pięć w A W D jest naprawdę też rzadkim tematem. Nie jest to jakaś najbogatsza wersja, bo to jest wersja Momentum, ale naprawdę samochód, yy, odwdzięcza się bardzo fajnym stanem technicznym, tak? I w ogóle wizualnym i mechanicznym. Tak prezentuje się z zewnątrz. Środek jasny beż. Skóry delikatnie, naprawdę delikatnie popękane, nie lakierowane, nie, nie odnawiane. Wyglądają naprawdę fajnie, jak na ten rocznik samochodu. Mówię, przebieg, tak jak widzicie, jest dwieście osiem pięćset czterdzieści dokładnie. Mamy tempomat, nie mamy sterowania radia z kierownicy. Mamy skrzynię, e, automatyczną, elektrycznie składane lusterka, czujniki parkowania. Tak to się właśnie prezentuje. Samochód jest naprawdę bardzo zadbany, tak? Jeżeli chodzi o, o stan samochodu wewnątrz, na zewnątrz, to nie ma się za bardzo do czego przyczepić. Z tyłu kanapa praktycznie jak nowa. Na pewno lepiej wygląda jak przednie fotele. Przednie fotele, tak jak mówiłem, mają delikatne pęknięcia, ale naprawdę niewielkie. Jak na jasną tapicerkę są to znikome uszkodzenia. Ogromny bagażnik, z tego słynie V siedemdziesiąt, za to użytkownicy ją kochają. Tak jak widzicie, tutaj plastiki, nic nie jest zniszczone. Teraz informacja, na którą wszyscy czekają, czyli co było malowane w piętnastoletnim samochodzie. No było troszeczkę malowane, mamy malowane przednie, tylne błotniki, na tych elementach mamy drugi lakier. Na pewno lakierowany był przedni, tylny zderzak, bo nie ma żadnej ryski, żadnego zadrapania. To jest niemożliwe, żeby z tego roku samochód tak wyglądał. No zderzaka nie zbadamy, tak jaką ma grubość, jaką ma grubość lakieru. Odcień się kompletnie nie różni, po prostu tylko mówię, że raczej były lakierowane, żeby potem nie przyjechał do mnie pan z jakimś, nie wiem, kolegą lub ze szwagrem i powiedział, że nie, panie, nie biorę, bo zderzaki były lakierowane. Mieliśmy już takie zdarzenie, naprawdę, nie oszukuję. Mówię, macie dwa tysiące piąty rok, cztery elementy mają drugi lakier, tylko i wyłącznie drugi lakier, żadnej szpachli, nic takiego. Także to nie jest naprawdę tragedia w piętnastoletnim samochodzie. Dzięki temu nie mamy żadnych zarysowań, żadnych zadrapań. Samochód naprawdę z zewnątrz wygląda jak nowy.
W środku też bardzo zadbany. Tak jak mówiłem, D pięć, stara, sto sześćdziesiąt trzy konie, bez D P F-a, czarna pokrywa. Silnik pracuje wzorowo, skrzynia automatyczna też pracuje wzorowo. Tutaj na skrzynię od nas macie gwarancję na rok. Tak się zabezpieczamy właśnie przed tymi skrzyniami, no bo mają różne opinie. Naprawdę nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć, co się z taką skrzynią stanie za pół roku czy, czy, czy za rok, a, a odpowiadamy za to, co sprzedajemy. Także do tego samochodu macie gwarancję na skrzynię automatyczną gratis. Po prostu jest wliczona w cenę. Cena tego samochodu nie będzie niska ze względu na stan tak naprawdę i historię, bo to jest auto od pierwszego właściciela z Niemiec. Cena w granicach dwudziestu czterech tysięcy na gotowo po opłatach. Dużo, niedużo. Proszę sobie wejść na niemieckie strony, na szwedzkie, popatrzeć, w jakich cenach są właśnie V siedemdziesiąt z niskimi przebiegami D pięć. Wtedy sobie odpowiecie, czy to jest dużo, czy nie. Auto jest po wszystkich opłatach, także koszt rejestracji to jest dwieście pięćdziesiąt sześć złotych, tak? No tak wygląda właśnie najnowsza wołowina w naszej ofercie. Zaraz pokażę Volvo od spodu, jak wygląda. Pojedziemy na stację, zobaczymy podwozie samochodu. Także lecimy na stację. Zobaczymy Volvo od spodu. D pięć z Niemiec. Osłony całe. Tak się prezentuje auto od spodu. Tutaj widzę, że konserwowane było. Jak widzicie, wszystko czarne. Także podejrzewam, że albo była jakaś korozja, albo po prostu pierwszy właściciel sobie zabezpieczył wydech. Praktycznie nowy. Zobaczcie. Zero tak naprawdę korozji na wydechu. Wał, most. Wszystko w jak najlepszym porządku. Podłoga, no to zabezpieczone, także tutaj nic kompletnie nie widać. No, wycieków też nie będzie widać, bo mamy osłonę pod silnikiem, ale sprawdzaliśmy, wycieków nie ma. Katalizator, wszystko w porządku. Tak się właśnie prezentuje wołowina od spodu. No nie ma za bardzo się do czego przyczepić, naprawdę złośliwi tylko będą się tutaj czegoś czepiać. Bardzo fajny, zadbany samochód, tak jak mówiłem, od pierwszego właściciela D pięć z małym przebiegiem dwieście osiem tysięcy wjeżdża do naszej oferty. Ktoś zainteresowany, to zapraszamy.